Zaczęcie od zera przygody zwanej driftem wiąże się właściwie z dwoma drogami, którymi można pójść. I zaczynasz coś próbować. Place, parkingi, streeto czy tor. W miarę postępów, gdy starasz się przekraczać kolejne granice, wychodząc coraz dalej poza strefę poczynań, w których czujesz się bezpiecznie, prędzej czy później zdarzy się to. I oczywiście jest to naturalny proces i rzecz właściwie nie do uniknięcia w tym całym przedsięwzięciu. Ale jest coś, co pozwoli odwlec ten moment i wyrobić pewne nawyki, które zapunktują w przyszłości. I tu dochodzimy do drugiej drogi, czyli finansowy próg wejścia jest naprawdę niski. Najtańsze używane zestawy kierownic typu Logitech G dwadzieścia siedem czy dwadzieścia dziewięć to koszt kilkuset złotych. I uwierz mi, da się na tym latać bokiem. Mieć namiastkę siedzenia za kierownicą driftowozu i wyrobienia sobie odruchów, które będą miały przełożenia na realną jazdę. I mówię to z czystym sumieniem, bazując na własnych, choć wprawdzie niewielkich doświadczeniach. Ale jeżeli chcesz iść naprzód, to postęp jest nieunikniony. Wraz z rozwojem umiejętności zaczynasz dostrzegać pewne braki i ograniczenia w sprzęcie, które uniemożliwiają dalszy progres. Ja już na samym początku wyspawałem sobie własny stelaż pod kierownicę, bo jazda przy biurku dawała jak dla mnie takie prymitywne, wręcz zabawkowe odczucia. I tak po prawie trzech latach męczenia Logitecha G dwadzieścia siedem przyszedł czas na upgrade. Napęd kierownicy to simmagic Alpha Mini, Direct Drive dziesięć niutonometrów. Kierownica z Temu, ale jest naprawdę ciężka, sztywna i solidna. Szczerze, nie miałbym obaw, żeby wsadzić taką do gruza, serio. Direct Drive na luzie sobie z nią poradzi, ale dla takiego Logitecha to by było zabójstwo dla jego plastikowej przekładni. Hydro od simmasters, nic specjalnego, ale jest na potencjometrze, więc nie działa aż tak zero-jedynkowo. Shifter też simmasters, bardzo fajne odczucia, trochę jak short shifter w moim gruzie. Biegi wchodzą z takim przyjemnym oporem, który w dodatku można jeszcze regulować. Ciekawą opcją jest możliwość zdefiniowania dodatkowych funkcji, stosując kombinację ruchów lewarka na luzie. I tak na przykład cztery ruchy w lewo mamy na przykład restart do pit stopu. No genialna sprawa. Pedały to chiński simjack. W tej cenie jest to absolutny sztos. Masa regulacji, wszystko można dostosować pod własne preferencje. Do tego mamy odboje do hamulca o różnej twardości. Feeling jest jak w prawdziwym aucie. Wszystko oczywiście konfigurowalne także przez software, łącznie z siłą nacisku, więc naprawdę można dostosować to do każdej możliwej konfiguracji. Odczucia są genialne. Twarde, zwarte i surowe.
Minus jest taki, że w samych skarpetkach jeździ się dosyć, no, nieprzyjemnie. Stopa ślizga się po pedałach, a hamulec jest naprawdę twardy. Dlatego zakupiłem sobie jakieś takie tanie, zwykłe trampki, których używam tylko do simracingu. No i trochę nie podoba mi się ustawienie pedału gazu. Jakoś tak zbyt pionowo stoi jak dla mnie. Da się go trochę pochylić, ale tej regulacji za wiele tam nie ma. Także to chyba jedyne, do czego mógłbym się przyczepić. Mając skompletowany cały zestaw, zabrałem się za przerobienie mojego stelaża. Wytaszczyłem go z pokoju do garażu, zdjąłem potrzebne wymiary, przemyślałem koncept i zabrałem się za narysowanie blach. Nie chciałem, żeby cokolwiek było montowane na sztywno, więc priorytetem była możliwość dowolnej adaptacji ustawień wszystkich elementów według moich preferencji. No i prawie się udało.
No to jest pewien problem, bo to, te dwa kawałki, to będzie podstawa regulacji pod pedały. I to miało być z jednej i z drugiej strony. I sęk w tym, mieli to ugiąć prawo-lewo. Nawet były dwa osobne detale, dwa osobne rysunki. I ugięli tak samo. Więc wychodzi na to, że muszę to przerobić. Ten źle zagięty. Będzie trzeba tutaj te gięcia naciąć i przegiąć w drugą stronę. No świetnie. Nie wiem, jak to wyjdzie. Czy to w ogóle wyjdzie. Ech, no lipa jest. No i dobra, jakoś to naprawiłem. Tak, to tylko połapałem z grubsza. Ten kołnierz to właściwie tylko jest usztywnienie, więc to tak poheftowałem. No i dobra, naprawione. Można brać się dalej. Tutaj do tego stojaczka na skrzynię będzie taka flansza. A później po jednej tutaj, z jednej i z drugiej strony. To będzie symetryczne. I tym sposobem będzie można przestawić skrzynię, czy tam lewarek od skrzyni, na albo L H D, albo R H D. I tak samo z ręcznym. Ale ręczny to zaraz.
O, kolega, problem. Nie jest jakoś mega turbo sztywne, ale jest znacznie lepiej niż było. Bo w zasadzie sam ten profil jest mało sztywny. Widać, jak cały profil po prostu chodzi. Ale wcześniej też tak było. To i teraz tak będzie.
Tu jeszcze taką poprzeczkę wstawiłem, żeby te wsporniki trochę usztywnić. No i co? Do spawania by było na tyle. Można się brać za pomalowanie tego.
Co do samej jazdy, to oczywiście Logitech wypada dość blado w porównaniu z nowym zestawem, ale wiadomo, nie ma co parować ze sobą zestawu za kilka stówek z zestawem za kilka tysi. Mimo wszystko na Logitechu da się driftować i da się złapać jakiegoś skilla. Trzeba go tylko dobrze ustawić i podkręcić force feedback. Największym mankamentem jest sama przekładnia tej kierownicy. Po prostu przy szybkich przekładkach najzwyczajniej w świecie nie nadąża odkręcać i trzeba jej ciągle pomagać. Do tego mała responsywność gazu, który najczęściej działa zero, trochę albo pełen ogień. Przyczyniają się do tego, że latanie bokiem w Assetto na początku stanowi nie lada wyzwanie. Ale jak mówiłem, da się przyzwyczaić i da się na tym szlifować skilla. Serio. Dodając do tego cenę używanych zestawów, uważam, że jest to i tak bardzo fajny secik na początek dla kogoś, kto nie ma za dużych funduszy, a chciałby jakkolwiek zacząć przygodę z simem. Natomiast kiera od Simmagic to czysta poezja. Te dziesięć niutonometrów w zupełności wystarcza. I tak musiałem skręcić force feedback, bo kiera była dla mnie na ten moment po prostu za silna. Pamiętam pierwsze odpalenie, gdzie zapomniałem przestawić force feedback w Assetto jeszcze po G dwadzieścia siedem, gdzie ustawienia były rzędu sto pięćdziesiąt procent. Jak wleciałem w pierwszy zakręt, to wręcz wyrwało mi kierę z ręki i aż wyczepiła się z quick release'a. Przekładki na pełnym ogniu robią się właściwie same. Wreszcie można precyzyjnie dawkować gaz i hamulec. Ogromną zaletą jest to, że kiera się w ogóle nie grzeje. Można pizgać godzinami i nie ma dosłownie żadnych strat na momencie, co w przypadku T trzysta R S już nie jest takie oczywiste. Jak ci się koła zblokują, to nie odkręcisz, tu kierownica nie przeskoczy na ząbkach jak w G dwadzieścia siedem, ani nie śliźnie się na pasku jak w T trzysta R S. Feeling jest bez kitu jak w prawdziwym aucie. Sam set oczywiście nie jest tani, ale myślę, że można go już zaliczyć do profesjonalnego zestawu z tej najniższej półki cenowej. A, no i bez stelaża to się nie obejdzie. Pedały naprawdę wymagają włożenia nieco siły w nie, szczególnie w hamowanie, także zapomnij o postawieniu tego pod biurkiem. Myślę, że solidne podstawy już są, fura w miarę przygotowana, więc czas chyba w końcu na poważnie przełożyć sim drifting na prawdziwą jazdę.